Cześć, jestem Sajmoo, w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, jesteśmy sobie na survivalu. Dokładnie tak. Jesteśmy sobie właśnie na survivalu. I zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Czerwony przycisk macie na ekranie. I teraz tak, dzisiaj to <laughs> naprawimy. Pójdziemy sobie po drewno. A żeby było. Dlatego, moi drodzy, dzisiaj będzie bardzo pożyteczny odcinek. Sobie zetniemy takie dwa drzeweczka, powiedzmy. Zetniemy sobie dwa drzewka. I wydaje mi się, że za chwilę już... W sensie, że zetniemy sobie te dwa drzewka i widzimy się za chwilę. Kurde, siekierka mi się skończyła, widzowie. Czekajcie. Tak! Co się stało? Ja bym zginął bez kitu. Ja bym zginął. Ja pierdzielsztynk. Ja pierdzielsztynk. O kurde blaszka. O kurde blaszka. Ja pierniczę. Jak to się stało? Powie mi to ktoś czy nie? Ja pierdzielsztynk. Ja pierdziule. Co? Jak to się stało? Dobra, nieważne, bo jeszcze nad takim wiadrem rozczulam. A tu rzeczy do roboty są. Dobra. To sobie zrobię o tak, hop, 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 hop. I to też sobie zniszczę. A bo czemu by nie? Ja pierdzielę! Chłopie! Nie wybuchaj, proszę, ja ciebie! Nie. Wybuch czy nie? Ogórek? Ogórek! Siema, ogórek! O nie! Dobra, nieważne, tu i tak, tu nie, tu nie, tu i tak mnie nie interesuje. To, że to rozdupcył se. Tu se możesz rozdupcać, panie. Innych rzeczy ty nie możesz rozdupcać. No. Oj, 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 oj. Hop, hop, dobra. Teraz tutaj.
O, to już to mam przygotowane. Dobra, dobra. Hop, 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 hop. I hop, i hop. Dobra. No i to sobie, rozumiesz, stawiamy, ziomeczki. Tak, o, hop. Ja cię kręcę, czemu ja nie mam siekiery? Halo? Gdzie ja mam siekierę? Panie, gdzie ja mieć siekierę? Dobra, hop, hop. Ej, no giga dobrze to już to wygląda. Giga dobrze. Ale mam pomysł, ale mam pomysł, ale mam pomysł. Mam duży, duży, duży pomysł mam. Mam duży pomysł. Pokażę wam, pokażę wam, zobaczcie. Ale to w ogóle jest wełny już? Że co? Co? Że co? Że tu już jest tyle wełny? LOL! Pomarańczowa, ale ty jesteś kozak. Ja pierdzielę, tyle Nie, to się nie dzieje. Panie, tyle wełny. Tyle wełny, no to kurde. Dobra, ale to sobie daję o tak, dobra. To sobie drzewko jeszcze jak Mariusz już jest normalnie obity, panie. Panie, to sobie drzewko zetnę. A najbliższe drzewko se zetnę. Tylko że tutaj tego już nie będę przerabiał na deski. No, no, no. Tego nie będę przerabiał na deski, bo mam pewien pomysł. Mam pewien pomysł, tylko nie wiem, czy go się uda zrealizować. To jest największy problem tego, bo chcę, żeby podłogi były z tego drewna. Nie ze świerkowych desek, tylko z drewna. To jest taki mój cel. Dobra, wszystko się nagrywa, jo. Dobra. No, okej, dobra, dobra. Teraz szybciej, szybciej to niszcz. Niszcz to szybciej. Szybciej to niszcz. Szybciej. Dawaj. Chwilę ogórki się zrespią i będzie pozamiatane. Żeby ogórki się nie zrespiły. Szybciej. Szybciej, żeby nie było ogórków. Żeby nie było ogórków. Szybciej. Zbierz to. Dobra, chyba na razie jeszcze nie ma żadnych ogórków. Ogórek, nie przychodź! Ogórek. Przyjdzie do mnie ogórek, czy nie? Ogórek? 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 O! O! Git! Dobra, dobra. <laughs> Jest git, jest dobrze, jest dobrze. Dobra. O, gdzie na zapatyki? Elo, dobra. W ogóle zobaczcie, jak to drewno tam się rozłoży. W sensie, czy 60 to jest dużo na taką powierzchnię, czy nie? Ale jeszcze. Oj, oj, oj. O matko święta. Co ja tu robię? To zniszcz, o. No zobaczcie, jak to teraz pięknie wygląda. Przecież to wygląda stonks. Nie jest różnica, widzicie? Widzicie, jest różnica. Jest takie piękne, obrobione. Dobra. Zobaczymy, czy 60 tutaj to dużo, czy mało. Oj, chyba mało. Oj, oj, oj. Ojejku, chyba trochę mało to jest. O nie, dobra już. Walić te dwie deski. <laughs> No dobra, jak 60 drewna to było, to trochę trzeba będzie pokopać. Przecież to było 30 dopiero, ale ja już to widzę, nie? Dobra. Hop. To sobie dam. O. Hop. Dobra. I lecimy sobie, rozumiesz, dalej. To se rozdupcę, rozumiesz. Tak, o. To se zniszczę. I chyba jeszcze dwa drzewa trzeba będzie zniszczyć, no. Bez kitu. Bez kitu jeszcze dwa drzewa. Albo właściwie z kitem. Dobra, nieważne, ale... No już tutaj to tak fajnie zaczyna wyglądać ten domek. Już tak przytulnie się zrobiło przez te deski. Jeszcze jak tutaj będzie glowstone. No to pełna profeska będzie. Pełna profeska, byczku. Dobra. Hop, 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 hop. I hop. Dobra. Lecimy dalej. To sobie już do końca dziwku. Dobra, hop, hop. Hop, dobra. Ty, wiadro bym mógł z tamtego zrobić, ściętego. <laughs> Chociaż się boję, że zginę, nie? W sensie levelu nie mam jakoś super dużo. W sumie bym mógł zginąć. A co tam? A co tam? Dobra. Tutaj to sobie wszystko ścinam, rozumiesz? Panie, zetnij to, zetnij to. Dobra.
Lecimy sobie tutaj, tutaj, to sobie zniszczę, o. No tutaj też będzie jakoś okolice 40 drewna. Okej, okej. Może nawet 45, bo to faktycznie to wysoko to jest. A może nawet 60, tak jak było tam. Oj tak, będzie 60 tutaj drewna. Przekroczę to 60 drewna. O nie, bez kitu, przekroczę 60 drewna. Albo może nie. Nie, 60 na pewno nie przekroczę. 50 przekroczy, no. 51, jak idealnie wyliczone, normalnie. Normalnie tak wyliczone, że masakra. Nie, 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 to... Bardzo fajnie, bardzo fajnie, dobra. Robię teraz drogę. Przecież robię teraz do końca o ten pas. Hop. O ile starczy drewna. O! O! Coś się dzieje. Ale spam myszką, dobra. Teraz tutaj to sobie o, postawię. Hop, hop. Nie, o nie, jeden został, fucking. Fuck, dobra. Ej, ty, to panie, to łatwo, to łatwo, łatwo, łatwo. Łatwo, dobra. To teraz to. Teraz to bez kitu tam jeszcze stak tylko potrzebny jest drewna. To mało, mało, mało. Jak ja mam takie lasy tutaj, panie. Dobra, lecimy sobie teraz. Czemu ja nie zmieniłem kształtu kamerki? Nie! Okej. O. O! O! Okej. Jaki teraz może być? A daj taki, najbardziej męski kolor. <laughs> Czekaj. Matko! Już zawał, już zawał. Już zawał był, nie? Już myślałem, że mi Audacity zdjęło. Już myślałem, że mi Audacity totalnie zdjęło, nie? Totalnie nie widziałem go na pasku. Totalnie już. Nie, już miałem ciemności przed oczami, że się nie nagrało, nie? Masakra. Masakra. Dobra. Lecimy sobie na S tutaj. O nie, ty, za mocno tu zniszczyłem. Za mocno to zniszczyłem, pani. Dobra.
To ja tutaj już mam stack praktycznie, lol. Lol. I teraz stąd walnąć wiadro. Który to jest poziom? O! 90. Nie, 89. To praktycznie 90 tam. Nie, co, czy ja, jeju. Czemu ja to robię kilofem? Nie wiem. Ale. Ale. To se tylko. O. Teraz będzie git. 13 minut filmu. Z cięciami. W sensie z timelapsem, bo sobie pomyślałem, że to może być w sumie timelapse. No to trochę tam będzie mniej. 12 może być teraz jakoś tak. Dobra. Teraz to już bez kitu starczy, starczy, starczy. Starczy tego drewna. Dobra, sadzonki zasadzone. Można kopać tutaj to. Co to? Co to jest? A to jest owca! Jeju! Co to? Jak? Ja myślałem, że to jakieś drzewo, lol. Myślałem, że to drzewo. Masakra! Masakra. Dobra. Kopiemy sobie tutaj tego sandstone'a i w sumie możemy się widzieć tak naprawdę po timelapse, jak to wykopię. O! Już się wykopało, pięknie, ładnie. I teraz tak. Nie, ale spam. Ojej, oj, oj, oj. Przestań, przestań przez chwilę, dobra. Ty! A nie, takiego czegoś tam ty mi nie. Nie, dobra. Nie, dobra. Kurde. Coś się dzieje. Coś się dzieje. Nie, dobra. Ty, to już ładnie wygląda. To już ładnie wygląda. O. Teraz chcę zobaczyć statystyki. Przedmioty. O. Piasek, kamień. Nadal świerkowy pień na pierwszym miejscu. Goni to kamień. Goni go kamień w sensie. Na takiej zasadzie. Tutaj betony są. Pochodnie, 131 pochodni? Aha, 87 pulpitów zniszczyłem, żeby... <laughs> Dobra. A co tutaj mamy? 14 obsydianu, 12 bambusów.
Aha, jeden świerkowy przycisk, jeden niebieski cement, dwa żółte. A i tutaj po jednym już jest wszystko. Świerkowych drzwi nie zniszczyłem. <laughs> Dobra, nieważne. No wykopaliśmy, w sensie zrobiliśmy podłogę. Albo. Jezus Maria, ile sadzonek. Matko Święto. Matko Święto, ile patyków. Czy to jest raj dla mnie? <laughs> Czy to jest dla mnie raj? A ile tutaj będzie sadzonek? Czemu tu jest 0? No? Z tego nic nie wypadło? No? LOL! Ej, LOL! What? Co? What? Co? Dobra, wiecie co? Robię sobie jeszcze jeden siekierkę. O. Kurde, gdzie ja mam miejsce na piaskowca? Ja pierdykam. Odkładaj to. Kurde, 53 zostało. Odkładaj to. To też, to też, to też, to też, tutaj. Wszystko tutaj to odkładaj. Odkładaj. Odkładaj wszystko. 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 Ej, ale hełmik i budki to są piękne enchanty są na nich. Piękne enchanty są, dobra. Tylko teraz... Co to jest? Tylko czarna owca. Tylko teraz chcę iść po brzozy. Ponieważ, ej, w sumie, jak teraz i tak jeszcze się nie zrespiły ogórki, creepery, jakby się ktoś pytał. O, tutaj jeszcze są sadzonki. No proszę, kolejne 8S. To teraz sobie bym to wszystko zamienił na takie drewno. O, to czemu siekierka schodzi? Lol, siekierka mi zeszła. Dobra, nieważne. Idę spać i lecę po ten. Po brzozy. Elo, dobra. Patyki, patyki, dobra. Ja pierdzielę, ile sadzonek. <laughs> Dobra, dobra, dobra. Hop! Dobra, dobra. Lecimy, lecimy, lecimy sobie to zrobić. Weźmę sobie troszeczkę brzózek. Dokładnie to jeszcze nie wiem ile. Uda się wiadro? S? Panie, już do speedrunnerów należy. Panie. Jak ja speedrunner jestem. <laughs> Dobra. Widzę tam już biom, na którym są te brzozy. Rozumiesz? Widzę brzozę! Widzę brzozę! Brzozę widzę, pani. Widzę brzozę, ja widzę brzoza. O, woda! Lol. Dobra. Dawaj mi brzozę! Brzozę, dawaj brzozę, dawaj brzozę. Aha, to tak, nie, to <laughs> jak to wygląda? No dobra, dobra. Na razie dwa staki sobie zbiorę. Na razie dwa staki, ale to będzie więcej. To będzie więcej. Zdecydowanie będzie więcej. Dobra. Tylko to teraz sobie, rozumiesz, zbieramy. Pięknie, ładnie. Nawet brzoza to ładne drzewo. No. No ładne, no ładne, no ładne. No. Tak wiem, podobają mi się najbardziej te czarne plamki. Mhm, jakby to była jakaś krowa. <laughs> Dobra, ile już minut trwa film? 20, ale to pewnie trwa tak jakoś 18, bo te dwa timelapsiki jeszcze tam były. No, coś może być koło tego, coś może być koło tego. Dobra. Lecimy sobie teraz ze ścinaniem większej ilości drzew. Szybko, szybciej to ścinaj. Szybciej to ścinaj. Siekiera. Szybciej to ścinaj. Szybciej to ścinaj, mówię ci coś. Halo, siekiera. Siekiera, halo, czy ty mnie w ogóle słyszysz? Halo, siekiera. Czy ty mnie słyszysz? Bo ja nie mam pojęcia. Nie, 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 nie ma pojęcia. Nie ma pojęcia. O, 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 o! Dobra, nawet duże to drzewo. Chociaż nie. To... Chociaż nie, dobra. Już przekroczyłem to tak. Tu nie ma totalnie brzus. Totalnie, same liście po nich są. O, ty, to sobie zasadzę tam. O, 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 dobra, dobra. Dobra, dobra, kolejna brzoza, kolejna brzoza. Jest git, jest git, panie, dobra. Ty, tu jeszcze są dwie brzozy. Lol. Jak fajnie. Gdzie ty mnie to tam spadasz? Kolejny. Dobra, jednak cofam to, co powiedziałem. Są brzozy. No to i tak tylu nie będę potrzebował. Aż. Dobra, wiecie co? Timelapsik i jak to zetnę, to się widzimy.
Uwaga, ostatnie drzewo! Ostatnie drzewo! Uwaga! No nie! <laughs> Nie, nie, nie! No nie, no dobra, ścinam to. No lol. O, tu jeszcze jest. To sobie wydupcę. Ale nie, lepiej mieć więcej niż mniej, faktycznie. To sobie zetnę, to sobie zetnę. Dobra. Lecimy do bazy i będziemy kończyli ten film. Ja też już za bardzo nie mam czasu. Tylko że gdzie jest moja baza? Nie, tu są takie kuty, to gdzieś tutaj jest. Ta baza. Tu są pulki, dobra. A, tu jest ta woda, dobra. To już wiem, gdzie jest baza. No to co, może teraz, może timelapse? Zrobimy taktykę na speedrunnerów. Czekajcie. O nie! Ty! Co się stało? Piasek spadł, lol. Dobra, jednak nie zrobimy taktyki na speedrunnerów. Ty, a co to za zombie? To już był zombie? To był zombie? Ale nie, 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 nie. To Sandro Pertile. Proszę Państwa, dobra. To dlatego to sobie zrobimy w następnym odcinku. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmiku. No i co, subskrybujcie mój kanał, to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, do zobaczenia. No i bye!